Mały na rzemyczku dostałem bursztynek. Nadmiaru moich lęków ujścia kominek. To właśnie niepokoje wychodzą tędy. Nie mój to wymysł, tak mówią legendy. Leżał wśród fal morskich, długo zwlekał, aż wreszcie czarodziejskiej mocy doczekał. Zaklęty przez morze, skazany na rozstanie. Wierzę, że da szczęście. I tak się stanie. Oszlifowany przez Bałtyku groźne, słone fale. Jest zaklęty, do niego płynęły radości i żale. Wchłonął wszystko, co mu od zawsze się należy. Teraz chce pomagać, choć nie każdy mu wierzy. Ty. Ogromną siłę wiary we dwójkę my mamy. Wierzę średnik przeciwności losu razem pokonamy. Duch morski bursztynu we mnie uwierzył, aż kształtem swoim moją stopę wymierzył. Będziemy ciągnąć mój ziemski los we dwoje. On ma energię morza, a ja marzenia swoje. Może odkryjemy legendę szczęścia wreszcie, ukrytą w tajemnicy tłumów w wielkim mieście.